Daily Duel, czyli codzienny odcinek z jednego duela w geoguessr i dzisiaj przeciwnik, który ma dużo więcej elo od nas i jest Polakiem. Piłka nożna dla kibiców, taki jest jego nick, bardzo ciekawy. Tutaj mamy taki język, ruch jest lewostronny, no to to jest chyba tajski po prostu, nie? No to jest po prostu Tajlandia, nie ma co tutaj kminić więcej. Kliknę gdzieś nad Bangkokiem. Była to straszna północ Tajlandii, przeciwnik postawił na tą w okolicach, w tą południową bardziej ziomek kliknął i coś tam zadaliśmy już w pierwszej rundzie. Okej, to wygląda na południe Afryki. Mamy tutaj furkę, gdzie jest ta furka? Pokazałbyś mi tablicę rejestracyjne, to by było fajnie. I czemu tu jest tak zbagowane chodzenie? Naprawdę nic mnie w życiu bardziej nie irytuje niż zbagowane chodzenie w GeoGuessrze. Dziękuję, udało mi się tutaj przejść. Steinsburg R pięćdziesiąt sześć, czy to jest w R P A po prostu? To będzie gdzieś w tych okolicach bardziej mi się wydaje, nie? Przeciwnik już zagesował. Dobrze, ja też oddaję swój ges, klikam w te okolice, zobaczymy. Kurczę, no jednak nie, jednak bardziej druga strona. pięćset damage'a dostaję, ale dobra, mniejsza. Jak uda się wygrać tą gierkę, to mamy wtedy ponad tysiąc, yy, tfu, ponad dziewięćset elo. No tutaj jakaś Francja, może U K, nie wiem na razie. No mam nadzieję, że ziomek puszować nie będzie. Tam jest jakiś dom? Nie, to ludzie. Język jest angielski. Po której stronie masz kierownicę? Nie no, ma białą blachę z przodu, to musi być yy, Wielka Brytania, bo by miał europejską, nie? Takie małe znaki też mi się kojarzą z Wielką Brytanią. Nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy źle, ale tak mi się kojarzą i dobrze mi się to kojarzyło. Lecz jednak byliśmy bardziej w okolicach Londynu, przeciwnik tutaj trochę bliżej, ale szesnaście kilometrów, więc, więc nieznacznie. Dobrze, runda numer cztery to ciekawa lokacja. O, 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 o. Maksimum to jednak Kanada, tylko w jakich okolicach? Ja bym zaryzykował i dosyć szybko zagesował, tylko gdzie? Dobrze, kliknąłbym tutaj, w Winnipeg. I fajnie jakbyśmy to ugrali, no może to jest bardziej pod Edmonton. Fajnie jakby przeciwnik nie ogarnął i dobrze, kliknął w Montreal. Ja w sumie bardzo dobrze kliknąłem i zadajemy dwa i pół tysiąca. Dobrze, więc no nawet bliżej stąd niż Edmonton, więc dobrze, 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 cieszę się. A tymczasem runda piąta i od teraz już zaczynamy mnożnik. I co my tutaj mamy ciekawego? Rifty są na niebie, dobrze widzę? Mm, tak? Nie. A co tu jest napisane? To jest turecki? A tak, to jest Turcja, są tureckie słupki drogowe, tylko gdzie? Tutaj. Ojej. To były jednak rifty, ale strollowałem i ten język też by pasował. trzy tysiące dostałem ponad. Włochy. Jesteśmy we Włoszech, ale jaka to jest miejscowość, nie mam pojęcia jeszcze. To jest gdzieś na południu, tak mi się wydaje, nie? Andria. Andria to jest miejscowość prawdopodobnie. Tylko czy ja wiem, gdzie jest takie coś jak Andria? Szczerze to ja bym kliknął w okolice Rzymu, chociaż to już jest mnożnik raz dwa.
Dobrze, zaryzykuję, kliknę w jakoś Neapol. Bo mi się wydaje, że my możemy być na południu. Nie muszę wygrać w tej rundzie, mogę, ale nie muszę. Fajnie, jak będę po prostu bliżej. Bardzo dobrze postawiłem i chyba wystarczy to już, żeby to wygrać. Tak, dwa tysiące czterysta dziesięć zadajemy. Przeciwnik postawił na Mediolan dziewięćset osiemnaście. Bardzo mnie cieszy to, że udało się w tym odcinku wygrać, chociaż tego jednego trolla swojego żałuję. Zostaw pod odcinkiem łapkę w górze, jeżeli się tobie spodoba. I tyle. Do zobaczenia.